Halo, witam. Ja jestem Marcisław, jesteście wy, a to jest Syberia, gdzie ostatnio był misio. Nie ten misio, bo to jest pół misio, pół foko, pół... Ta, są trzy połówki. Wyższa matma. Pół piesł. A tam za oknem był jeszcze jeden misio. Ale już se polazł, bo dostał jedną rybę. Jedną rybę. Temu mógłbym dać 30 i nadal byłby głodny. Ale nieważne. Wychodzimy stąd. Po co ja tu w ogóle byłem? Zabrałem stąd matrioszkę i... A, siekierę. No. Tu nigdzie nie skręcimy, bo tam polas misio. Dobra, to było z lewej, teraz z prawej, czy ja tutaj... A nie? A, dobra.
Muszę się przeprawić przez tę przepaść. Jest tylko jedno wyjście.
Moja lina. Do kieszeni, oczywiście. Rzucę tym... A, na drzewo.
Miejmy nadzieję, że wytrzyma. Hej, Yuki, wracaj tutaj.
Ciekawe jak.
Cóż, z pewnością w ten sposób nie uda mi się wrócić.
Jak on... Jeszcze się teraz starza, jakby kompletnie nic nie zrobił. Skoczył na 40 metrów. No, skoczył na 40 metrów, wyciągnął sobie te, no.
Hej, Yuki, stój!
Ja niech leci. Wyciągnął sobie okulary przeciwsłoneczne, założył sobie na łeb i powiedział Easy game, easy life. Ja musiałem iść do jakiejś chaty rybackiej, znaleźć siekierę, przekupić niedźwiedzia brunatnego. Łowić ryby.
Yuki, zostaw ptaka w spokoju.
Nie. On tam by wskoczył. On tam by bez problemu wskoczył.
Ten zwierzak to wybryk natury.
Oj, tak jest. Czym to coś w ogóle jest? Dobra, idziemy do przodu. Znaczy dla nas to w prawo.
Ale nasze prawo jej przód. Co to jest? Nie podoba mi się ta ściana.
Hej, Yuki! Nieznośny maluch. Jak sobie wyobrażasz, że ja... Co? Hej!
Masz psa? Brawo! A teraz zajmiemy się Jankieską.
Hej, Yuki! Wracaj do pociągu! Szybciutko!
Nie trafiłeś, przygłupie! Ona nadal tam jest, a zwierzak biega na wolności. Dawaj następny kamień i kończymy z tym.
Taka mała rzecz. Nikt poza Brytyjczykami nie mówi Jankes.
Jej głowa będzie bolało. Niedobrze.
I o to chodzi, przygłupie! Ona chce zabrać nasze kości mamuta! Twoje kości, Igor! Szybko! Bierz kamień i ziu! Dalej! Dalej!
Takim kamieniem to pewnie wyjść za młodu dostaliście. Co ja mówiłem, że się stanie? Spodziewałem się, że chopina po prostu wejdzie i wyciągnie gnata z kieszeni. Czy ja muszę tą kamerę zresetować? Tak, chyba muszę, czekajcie. Bo to nie jest fajne. Teraz? Co, mam po tym wejść, tak? Jukas Sepolas.
Nie mogę się dostać do pierwszego stopnia. Jest za wysoko.
Stawię se matrioszkę pod stopy. Siekierą? Nie jest zbyt dobry czekan, ale niech ci będzie. Co to jest?
Ua! Nigdy w życiu nie sądziłam, że się na to zdobędę.
Co? Nie mam gdzie się złapać. Okej. Że tędy jest jeszcze gorzej. Tędy... Co? A, dobra. Jak w tym Assassin's Creed. Tym o tych gamoniach w kapturach.
Ja kompletnie tej ścieżki nie widzę. Zwłaszcza, że się łapię rękami w miejscach, w których szpar nie ma. Najwyraźniej na lewej ręce to ma jakiś klej czy coś. A, muszę przykleić listwy w kuchni. Tędy? Od tak? Nie. Muszę zejść niżej troszeczkę i się w prawo przecisnąć. Kompletnie tej ścieżki nie widzę. Ale trudne to nie jest.
Wybacz, Marson, ale ryba mi się wyrwała. Jest śliska. Proszę posłuchać, panie Marson. Musi pan zrozumieć. Ona trzyma wszystkie karty. I do tego jest w zmowie z tutejszymi.
Katin, stawiasz mnie w niezręcznej sytuacji. Rodzina Kate się niepokoi. Będziemy mieć masę kłopotów, jeśli nie sprowadzisz tutaj dziewczyny.
To nie strzelanina na Manhattanie, panie Marson. Dalej można jechać tylko konno, przez śniegi. Tu jest ta wieś, a za nią nic. Nic a nic. Ona oszalała.
Cholera.
Bo ma 5 lat, co nie? No, jak zniknęła, znaczy, że trzeba wysłać za nią ekipę ratunkową, bo nie może przebywać sama poza domem. Kto to wymyślił? Pewnie ta sama osoba, co myślała, że Rosjanie nazwą Amerykanina Jankiesem. Co to jest? Poza tym, że to pewnie ten Kartin. Skąd on to wziął? Ja tu jest na tak. O, jest elektryczność. Wszystko zepsute. Działa? Prawie. Nie jestem pewien, gdzie coś...
Jeszcze jest zepsuty. Kamera mogłaby przestać w końcu się mrygać. No szlag by to trafił. Gdzie jest siekierka? Boris Harow. No co to? Co się nie świeci? Ten guzik musi się zapalić czy nie? Bo nie wygląda za bardzo na szkło. Coś słychać. Jak to działa? A może to w ogóle nie działa? Ja to może zostawię. Pójdziemy dalej. Poszukamy zwłok, mimo że... A, tutaj wisi. O, ziomek.
Obudź się! Hej! Obudź się!
Bo w ciebie czymś...
Ach, nic z tego. Ze słuchawkami na uszach nigdy mnie nie usłyszy.
Swoją drogą, czy to czasem nie jest ten gość, który nazwał Hansa Voralberga Hans Karlsenbergiem? Ten, którego wysłaliśmy w kosmos? Dlaczego nie mogę w niego rzucić? Meh. Chodźmy szukać dalej. Tu niczego nie ma w tym złomie? Nie pamiętam, jak wyglądała rakieta. O! Podłączyłem. Podłączyłem, ale nadal się nie działa.
To tylko na OBS-ie. Wszystkie inne programy jakoś działają dobrze. A, tutaj nie ma drugiej ścieżki. Wydawało mi się tylko. Nie, dobra, jest. A i też nie zawsze na OBS-ie.
Ach, pociąg jest naprawdę za daleko. Ach.
Po co mi ta matrioszka? Co to jest za książka? Nadal nie działa. Księga brata Aleksieja. Fajna rzecz. Tutaj są dwa przejścia. Na prawo jest co? Aha, tu byłem. A na doła?
Boże, Hans leżał na saniach. Muszę jak najszybciej dostać się do pociągu, inaczej ich nie złapię.
Okej, to znaczy, że musimy się rozejrzeć. O to właśnie chodzi. Czy ja się muszę jakoś podpiąć pod tą radiostację? O nie, tutaj było 0, 0, 0. Mogę wyłączyć. O nie. Jak to działa? Bo ja jestem naprawdę fanem zagadek, które nie są w ogóle wytłumaczone. Uważam je za niezłą frajdę. Tam nie przejdę. A w cyrylicy, dobra, nieważne.
Co ja właściwie teraz robię? O. Pum. Okej, złapałem. Teraz muszę iść tam i włączyć jeszcze raz maszynę. I wtedy... A, no to żeby mu w słuchawkach wydrzeć gębę. Tu, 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 tu. 8, 8, 8, 8. Okej, nastawić na odpowiednią częstotliwość, jeżeli to jest częstotliwość. Zmienił się kierunek? Byłoby fajnie. Czyli tak 8, 8, 8, 8. Nie? Ale jak to nie? Może teraz tam zadziała? Ten ekran. Tyle łażenia. Naprawdę nie narzekałbym, gdyby się rozbił tak wygodnie obok wieży. Co do cholery.
Czy to jest... To są 4 ósemki. Coś tutaj muszę zrobić. A jest niepotrzebne. 2, 8. 0, 3. 0, 3, 2, 8. Okej, jakoś się udało. Teraz tylko wklepać to w drugi ekran. Gdybym nie mógł wleźć na drzewo i go po prostu z tego zrzucić. Albo rzucić w niego tą matrioszką, bo obudziłby się raz, dwa. 0, 8, 3, 2. 0, 3, 2, 8?
Borys! Borys! Odbiór! Tu Kate Walker. Obudź się!
A ty kto jesteś, Kate Walker?
Obudź się!
Hej, no, przestań mnie lizać. A, hej, gdzie ja jestem? Co ja tu robię? Ściągnij mnie na dół.
Rozepnij pasy!
Pasy? A tak, pewnie. Tylko pociągnę za ten zaczep i... A!
Mam nadzieję, że jesteś cały.
Nie, połamał się o śnieg. Idziemy do niego. Wyłączyć instalację? Bo za prąd ktoś musi płacić. Anteny już nie będę ustawiał tak, jak powinna być. Służby remontowe może kiedyś przyjadą.
Nie mój problem, nie moje te, no. Juki. A to jest on, już rozpoznaje rakietę.
Borys!
Ach, Kate, mój odrzutowiec jest kaput, zupełnie zniszczony.
Biedny Borys, twój odrzutowiec jest w opłakanym stanie.
Dopiero co to powiedział.
Ale latałem pośród gwiazd, Kate Walker. Niewielu ludzi może się tym pochwalić.
Hans Voralberg został porwany.
<laughs> Jak to możliwe?
Porwało go dwóch oprychów. Właśnie ich ścigam.
Biedny pan Voralberg. Przykro mi, ale nie mogę tu wiele pomóc.
Rozumiem.
A ja nie.
Za wszelką cenę muszę złapać tych łotrów. Hans nie czuje się najlepiej.
Z przyjemnością bym ci pomógł, Kate Walker, ale nie mam pojęcia jak.
Nieważne, że jest w sumie wojskowym.
Pociąg stoi u podnóża góry. Nie uda mi się tam dostać.
A mój odrzutowiec leży w strzępach. Cóż, lądowanie nigdy nie było moją mocną stroną.
Weź Daltonów powal za pomocą jakiegoś rosyjskiego CQC czy innego Sawat, a cię podrzucimy na najbliższą stację. Deal?
Jesteś pewien, że nie mogę polecieć twoim odrzutowcem?
Aż za bardzo.
Niby jak.
Ja widziałem, że lot będzie niemożliwy, więc otworzyłem kokpit, wcisnąłem przycisk i w górę. Może uda się wykorzystać katapultę w siedzeniu drugiego pilota, ale musisz najpierw przełączyć ją na ręczne sterowanie.
Muszę znaleźć sposób, by uruchomić katapultę w siedzeniu.
Dobrze, na wszelki wypadek tu zostanę.
Okej, ale to już zrobię w kolejnym odcinku, bo ten był wystarczająco jakiś. Mam nadzieję, że się podobało. Zostawcie lajka, jeżeli tak, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Kochany dzieci Boże. Siema.